Cześć, nazywam się Karolina Hrynek i zawodowo pomagam kobietom w ich drodze do lepszego, szczęśliwszego życia. Pomagam odzyskać pewność siebie i odkryć potencjał. A to jest moja seria skierowana do Was, kochane kobiety. Takie nasze 150 sekund, czyli mniej więcej 2,5 minuty na coś dobrego, pozytywnego, co podnosi na duchu, motywuje i daje do myślenia. To 150 sekund to w ogóle strasznie mało, się zastanawiam nad zmianą tytułu, ale z marketingowego punktu widzenia byłby to strzał w stopę. Zatem czas ucieka, lećmy z tematem. Jest takie zachowanie, którego u siebie absolutnie nie cierpię i próbuję się go pozbyć od bardzo wielu lat, ale to nie jest takie proste. <laughs> Mam tu na myśli oczywiście plotkowanie, czyli takie standardowe obrabianie komuś tyłka za jego plecami oczywiście, czyli współdzielenie moich jakichś nieprzyjemnych odczuć i doświadczeń na temat jednej osoby z jakąś inną osobą, która oczywiście, mam nadzieję, te moje wrażenia, odczucia i doświadczenia jakoś podziela. I w efekcie tej rozmowy ta nieobecna osoba zostaje ośmieszona, obśmiana, umniejszona i taka mniej ważna. No i teraz druga strona medalu. W moim odczuciu jest to zachowanie z jednej strony kompletnie nieprofesjonalne, a z drugiej strony takie totalnie niechrześcijańskie. Ale wyplenienie tego ze spektrum różnych moich zachowań jakoś kompletnie mi nie wychodzi. I zaczęłam się zastanawiać, skąd się to bierze, dlaczego ja tak robię. I na drodze tych moich różnych rozkmin wyszło na to, że te osoby, które obgaduję, to są również osoby, z którymi ja mam jakieś niezałatwione sprawy, niedomknięte sprawy. I z jednej strony czuję, że zostałam przez nie jakoś skrzywdzona, źle potraktowana, może niesprawiedliwie albo niedoceniona, ale z drugiej strony nie znalazłam w sobie odwagi na to, żeby się z nimi skonfrontować i powiedzieć im wprost o swoich odczuciach. I jeżeli słuchaliście odcinka o efekcie Zeigarnika, To już wiecie, że nasze mózgi nie lubią niezałatwionych <laughs> spraw i będą nas popychały do domknięcia ich, do pisania jakiegoś zakończenia. I my taką jakąś tajną wendetą będziemy próbowali zamknąć ten rozdział. Ale może być też tak, że my wcale nie ukryliśmy się w żadnym kącie i wcale nie strzelamy z ukrycia taką plotkującą amunicją, tylko faktycznie skonfrontowaliśmy się z tą osobą, z którą mieliśmy coś tam do załatwienia, ale ta osoba w żaden sposób nie zareagowała na nasze odczucia. I zobaczcie, my ponownie zostajemy z takim wrażeniem niedokończonej, niezałatwionej sprawy i ponownie będziemy mieli ochotę na domknięcie jej za plecami tej najbardziej zainteresowanej osoby. Przy czym, żeby była jasność, ja nikogo nie usprawiedliwiam, również siebie, a jedynie wyjaśniam, dociekam sama, skąd to się w ogóle może brać. I ciągle uważam, że stawanie w prawdzie i mierzenie się z pewnymi trudnościami w relacji jest dużo lepsze i dużo bardziej wartościowe niż takie krycie się po kątach i taka jakaś ukryta dywersja. A jeżeli konfrontacja nie pomogła, to może trzeba zamknąć tę sprawę zupełnie inaczej, czyli przez jakby odcięcie tej osoby z naszego życia. Ale w żadnym wypadku obgadywanie, obśmiewanie, plotkowanie nie załatwi sprawy. Jeżeli to, co usłyszałaś, spodobało Ci się, zainteresowało Cię, rezonuje z Tobą, zaobserwuj ten profil i karm się dobrymi, wartościowymi treściami.